Cześć, Bożena Godlewska ze strony bożenagodlewska.pl oraz zarabiajwięcej.com.pl. Witaj na kolejnym wideo dotyczącym pozyskiwania kontaktów przez internet. Na dzisiejszym wideo powiem Ci o darmowych metodach reklamy i promocji w internecie. Wcześniej to były takie filmy czysto techniczne. Dzisiaj Ci przekażę taką wiedzę w pigułce, jeśli jesteś osobą początkującą, co powinieneś zrobić, aby zaistnieć w internecie. Potrzebujesz rozpocząć od tego, żeby zbudować wokół siebie społeczność. Gdzie tę społeczność, w jaki sposób tę społeczność można zbudować? Otóż są trzy takie miejsca w internecie, gdzie powinieneś się pokazać, gdzie powinieneś uczestniczyć, gdzie powinieneś pisać artykuły, po to, żeby Cię zauważono, żeby po pierwsze wyszukiwarka mogła wyszukać na podstawie słów kluczowych, jakie wpisują użytkownicy internetu, na przykład Twojego bloga, albo żebyś Ty sam mógł wyjść do ludzi poprzez swojego fanpage'a, czy poprzez to, że nagrywasz jakieś filmy na YouTube. Także te trzy miejsca są niezbędne do tego, żeby publikować jakieś treści, które spowodują, że zbierze się wokół Ciebie jakaś grupa ludzi. Wtedy, kiedy już zbudujesz taką społeczność, potrzebujesz jeszcze wybrać z tej większej grupy osób takie osoby, które będą już bardziej zainteresowane tym, co Ty masz do zaoferowania. Potrzebujesz stworzyć swoją bazę adresową, listę kontaktów, którzy jeszcze nie są Twoimi klientami, ale oni kiedyś mogą zostać. Są to Twoi tacy potencjalni klienci, którzy są bardziej zainteresowani niż ci, którzy gdzieś tam zajrzą na stronę i raz i więcej nie wrócą. Zresztą właśnie może by wrócili, gdyby mieli okazję. I Ty musisz spowodować, żeby ich przytrzymać poprzez właśnie stworzenie takiej strony przechwytującej do tego, aby osoba, która odwiedza Twój blog, czy przyszła i polubiła Twojego fanpage'a, aby zostawiła Ci adres e-mail.
I wtedy, kiedy już masz zbudowaną bazę adresową, bazę swoich potencjalnych klientów, potrzebujesz zbudować z nimi relacje poprzez takie dość częste kontakty. I robisz to za pomocą mailingu. Wtedy już możesz zacząć pisać o tym, co masz do zaproponowania, czy to o swoich produktach, czy o propozycji współpracy. Tutaj już budując takie bliższe relacje, możesz opowiedzieć swoją historię, czy to historię produktu, po to, aby właśnie osoby Ci zaufały, aby Cię polubiły i wtedy łatwiej będziesz mógł zaproponować i przekonać te osoby do tego, żeby chciały od Ciebie coś kupić. Wtedy już tutaj już poprzez mailing możesz mówić o produkcie, o korzyściach wynikających z tego produktu, o tym, jak zmieni się jego życie, kiedy kupi Twój produkt lub usługę. To jest już miejsce na sprzedaż. Dopiero w tym trzecim etapie. Ja tutaj teraz pokażę Ci na swoim przykładzie, gdzie ja te strony przechwytujące umieszczam. No na przykład tutaj na moim blogu, na stronie o mnie, mam już tutaj na samym dole, jak ktoś przeczyta sobie, poczyta coś sobie na mój temat, mam tutaj umieszczony formularz zapisu, gdzie osoba może sobie zasubskrybować mój biuletyn i będzie powiadamiana o tym, co się dzieje na blogu, co się dzieje na moim fanpage'u. Potem tutaj na przykład na blogu też mam umieszczoną taką stronę, banerek, który kieruje do strony przechwytującej. I tutaj też osoba, która jest zainteresowana tym, co ja robię, może wpisać swój adres e-mail po to, żeby dostawała więcej informacji. Można jeszcze umieszczać linki w artykułach po to, aby też przekierować na stronę przechwytującą. Na przykład tutaj w takim artykule mam podlinkowane jakieś słowa, które też kierują do strony przechwytującej. Możesz sobie takich miejsc na blogu zrobić kilka, gdzie po prostu osoby, które czytają, które Cię odwiedzają, żeby wpisały swój e-mail, żebyś miał z nim później stały kontakt, tak jak mówiłam, poprzez wysyłane cyklicznie wiadomości. Drugie miejsce to jest kanał YouTube. Ja tutaj mam też jakieś swoje filmy i Pod filmem na przykład zostawiam też jakąś informację, żeby osoba też albo weszła na moją stronę, albo już zostawiła na stronie przechwytującej swój e-mail. Także też tutaj jest możliwość podlinkowania tej treści w opisie po to, aby właśnie przyciągnąć do siebie te osoby, z którymi chcemy w przyszłości nawiązać współpracę albo coś im sprzedać. Następnym miejscem, gdzie ja mam tutaj też możliwość zostawiania adresów, jest mój fanpage. Ja tu mam kilka, pokażę na przykładzie tego fanpage'a Zarabiaj Więcej. Tutaj, bo jak zbudować fanpage? Przede wszystkim to poprzez to, że zapraszasz do grona swoich znajomych różne osoby i dopiero poprzez tych znajomych nawiązujesz możliwość, nawiązujesz kontakt za pomocą fanpage'a i to jest już taki kontakt biznesowy, bo nie wszystkie informacje biznesowe można umieszczać na swoim profilu prywatnym, dlatego że no nie każdego to interesuje. Natomiast osoby, które będą zainteresowane, polubią Twojego fanpage'a. I tutaj już możesz te biznesowe informacje, oczywiście też nie wszystkie biznesowe. Tutaj na przykład no, mam jakiś post niezwiązany z biznesem. I tutaj na przykład też mam już przekierowanie do strony przechwytującej, gdzie tutaj osoba może wejść i zostawić swój adres. Także to są takie miejsca, gdzie możesz darmowymi sposobami zachęcać do tego, żeby osoby, które się skupiają wokół Twojego fanpage'a, czy wokół Twojego kanału YouTube, czy przychodzą na Twój blog, żeby pozostawiły Ci adres w celu nawiązania bliższej relacji i zaproponowania swoich produktów, usług, czy to współpracy. To byłoby na tyle. Oczywiście taka wiedza w pigułce, ale niezbędna do tego, żeby rozpocząć działania w internecie metodami darmowymi. Później jak już zaczniesz osiągać pierwsze wyniki w ten sposób, możesz korzystać z metod płatnych, ale proponuję to zrobić w takiej kolejności, aby najpierw rozpocząć poprzez metody darmowe, a potem jeśli już nabierzesz wprawy, dopiero wtedy próbować z metodami płatnymi. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia wkrótce na następnych filmach. Zapraszam również do tego, żebyś polubił mojego fanpage'a, żebyś odwiedzał mojego bloga. Zapraszam Cię też, abyś zasubskrybował mój kanał YouTube. Dziękuję bardzo.